Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Demon i zapraszam was na kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Risen dwa Mroczne Wody. Ostatnio staraliśmy się porozmawiać, jeśli można w ogóle tak rzec, z tym oto gnomem Nurim. Niestety jest on zupełnie niekomunikatywny, nic absolutnie nie rozumie, nie ma żadnej opcji, żeby się z nim dogadać. Ten gnom to z nim nie porozmawiamy sobie. Ciekawe co jest w tej skrzyni, to wymagasz dziewięćdziesięciu punktów umiejętności, kurde, to jest niezłe. E, dobra, słuchajcie, rzucimy sobie okiem na jeszcze pozostałe... O, winorośl! Wow, czyli to na ziemi leży po prostu, dobra. Wiem, czego już szukać w takim razie. Poszukamy sobie najpierw winorośli, poszukamy sobie też innych y, grot, innych domów, y, tych tutaj właśnie gnomów. Y, I później przejdziemy się na plażę, a na, y, żeby pozdobywać szczątki jakichś tam rozbitych statków, y, aby zbudować naszą tratwę, żeby zdobyć drewno po prostu. A na samym końcu dopiero y, zajmiemy się zbieraniem koszul, bo musimy zdobyć sześć koszul na żagle. Nie, no ja nie wiedziałem, że to są winorośle. <laughs> Teraz to tam już wiadomo, to łatwe. Ulwi. Hmm. Dobra, Ulwi. W ogóle od niego miałem to zadanie, tutaj wychodzę i tu już była winorośl. No super, nie? Naprawdę bardzo spostrzegawczy byłem w poprzednim odcinku, widzę. E, jednak mi ta chwilowa przerwa dobrze zrobiła. Może będą jeszcze jakieś kolejne... A przed każdym domkiem raczej nie będzie. A nie, to ten Nuri, dobra. Tam był Ulwi, tu jest Nuri, to chodźmy sobie może tutaj jeszcze. Indyki można oczywiście pozabijać sobie, tu nie ma absolutnie żadnego problemu z tym. To jest darmowe źródło jedzenia, znaczy mięsa takiego tam drobiu. Yy, drób oczywiście trzeba później jeszcze sobie przygotować na ogniu. A ognisko nie jest jakoś tak super łatwo dostępne właściwie wszędzie. To jest kolejna winorośl, już widzę. U każdego chyba po jednej jest. Coś mi powie? Ten gnom? Nie. No, zwyczajny gnom, on nie potrafi pewnie rozmawiać nawet. No właśnie, coś tam bredzi tylko. Yy, zróbmy sobie save'a. A chyba ten będzie mógł z nami porozmawiać, bo ten wygląda mi, jakby był kimś ważnym. To jest ten Kan słynny. No dobra.
Miloa Kumpo, człowiek znalazł drogę na naszą wyspę? Jesteś daleko od swych pobratymców, człowieku.
Nie jestem tu z wyboru. Zostawiono mnie tu.
Rozumiem. <laughs> Zostałeś ukarany. Jesteś złodziejem.
Gnom nazywa mnie złodziejem. Nieźle.
Masz typowe dla swojej rasy niskie mniemanie o moim ludzie. Innych tu nie widziałem. Jesteś sam?
Zadajesz dużo pytań.
To ty przybyłeś na naszą wyspę i zakłócasz nasz spokój. Zatem możesz chyba odpowiedzieć na parę pytań. Jak mogę ci pomóc, mój człowieczy przyjacielu?
Coś mi tu dziwnie pachnie. Pomóż mi dostać się z tej wyspy jak najszybciej. Chciałbym lepiej poznać wasze obyczaje. A weźmy to. Ludzie mówią, że wszyscy jesteście złodziejami. Złodziejstwo sto. Jeden.
Jak na gnoma, dobrze znasz ludzki język.
Chyba dobrze. Na pewno lepiej niż ty. Kiedyś podróżowałem. Musiałem nauczyć się twojego języka. Ech, głupio się spodziewać, że ludzie nauczą się mojego.
Hmm. O.
Jesteście tacy odcięci od świata. Jak się z tym czujesz?
Mniemam, iż ma to swoje złe strony.
No, jakie?
Czy nie potrafisz używać pełnych zdań?
Nie. <laughs>
Znam parę przekleństw. Chcesz usłyszeć?
Ludzie, zawsze to samo.
Chcecie mi pomóc, czy nie?
Ludzie są wystarczająco silni, by wzbogacać się, przelewając krew potworów i bestii. My tak nie umiemy. Jesteśmy zaradni, ale nie silni. Tu też mamy potwora. Postrach z północy.
I czego szuka ten potwór?
Nigdy nie zaczynaj zdania od spójnika.
A pokończę pięścią.
Mądrala.
Plesoszona.
Tata, opowiedz o tym potworze.
Wpełza do naszych grot i poluje. Nazywamy go Granne Gozzo. Jak dotąd trzy dusze znalazły się w jego brzuchu. Jeśli go nie powstrzymamy, wszyscy niebawem tam skończymy.
Bez obaw, zajmę się tym.
Tu Murksa Gozo?
Nie widzę tu nikogo chętnego do tej pracy.
My Freda, Gozo Murksa tu, a to homi.
Nie poprawiaj mojej gramatyki, kiedy wrócę i powiem, że go zabiłem. Gdzie znajdę tego potwora?
Niedaleko. Idź na południe od mojej jaskini. Potem skręć w lewo i podążaj na wschód.
Nie wiem, co to za potwór, ale się tym zajmę.
Chciałeś powiedzieć, że się nim zajmiesz?
Wszystko jedno. Pomóż mi wydostać się z tej wyspy jak najszybciej.
Taka reguła nie jest tak daleko. Możesz popłynąć tam łódką, a, a nawet tratwą.
Hmm, nie wiem, czy o tym mówić. Dobra, powiem.
Jafar buduje tratwę. Chce ze mną odpłynąć.
A, Jafar! Dzielny gnom, ale niezbyt mądry. Nadajesz się na jego pana.
Mam być jego panem?
Ty potrzebowałeś pomocy, a on trawa mata. Będziesz jego przewodnikiem i nauczycielem. Ja jestem na to za stary. Bez pomocy ani ty, ani mój Piwi nie zajdziecie daleko.
Mogę być jego nauczycielem. Dam radę.
Mulos mila, miło to słyszeć. Ale muszę cię ostrzec. Jest młody i głowę ma pełną ludzkiej głupoty.
Zauważyłem. Co mam robić jako Mata Jafara?
Ucz go języka, opiekuj się nim i doprowadź do aury kulki. Kiedy w końcu je znajdzie, pogratuluj mu sukcesu i nadaj mu nową rangę.
A czym jest to aurikulki?
No to te znajdźki.
Żaden gnom nie wie, póki tego nie zobaczy.
Czyli coś błyszczącego i pewnie ze złota.
Niekoniecznie, ale musi to być coś cennego, by zaimponować innym. W ten sposób zyska honor. Jeśli nie będzie wystarczająco dobre, po śmierci nie będzie mógł przejść do następnego świata. Rozumiesz?
Absolutnie nie.
Niedługo zrozumiesz. Zobaczysz coś specjalnego.
Co się stanie, gdy znajdzie swoje aurikulki?
Jafar może wtedy wrócić i nam je pokazać.
To wielka impreza?
Jafar przygotuje sobie miejsce na pochówek.
Wy, gnomy, wiecie, jak się dobrze bawić. Chyba wiem, co muszę zrobić.
Pamiętaj, jesteś za niego odpowiedzialny. Jeśli nie ukończy swojej misji, to będzie też twoja porażka.
Świetnie.
Powodzenia w podróży!
O, znaczy to niech będzie.
Bez urazy, ale czy on będzie mnie okradał?
Zbieranie wartościowych przedmiotów leży w naszej naturze. Zakazać gnomowi zbierania skarbów to jak zabronić mu oddychać. Staraj się raczej nie zostawiać swoich wartościowych przedmiotów bez opieki.
Czemu się na to zgodziłem?
Dobra, obyczaje mnie jakoś nie interesują. E, ciekawe jestem, czy mógłbym to... Ludzki szkiel... Serio?
To historia.
Plus pięćdziesiąt chwały. Tutaj są jakieś szkielety. Dobra. Czuję się tutaj trochę nieswojo. Znow, wznowimy teraz sobie poszukiwania tych winorośli. Wydaje mi się, że muszę znaleźć jeszcze chyba tylko dwie, tak? Czy trzy? Nie pamiętam. Dwie albo trzy. Że tutaj... Oj. Może tutaj coś będzie? Wiem, że tutaj już byliśmy w tym miejscu. Chyba. Tak, byliśmy tu. Byliśmy, byliśmy. W jaskini niczego nie było z tego co pamiętam i wątpię, że cokolwiek tutaj znajdę. To, to wszystko jest najprawdopodobniej tak um, umiejscowione w jednym jakimś wspólnym miejscu. Dobra. Cofniemy się z powrotem tutaj do tej oto właśnie wioski gnomów. Przystań na razie sobie odpuścimy. Tam pójdziemy, ale to dopiero troszeczkę później, żeby poszukać tych tam jakichś rozbitych okrętów. O, proszę bardzo. Jeszcze jedna, dobra, czyli mi dwóch brakowało. To bardzo dobra jest ta wiadomość dla mnie, szczerze mówiąc. Um, jedną to myślę, że powinienem zaraz tutaj znaleźć, chociaż czasami też tak bywa, powiem wam, nie wiem, czy wy też tak macie, ale <laughs> jeśli musicie znaleźć w R P G u jak, jakieś przedmioty, e, to zazwyczaj kiedy wam brakuje już ostatniej... Znaczy to jest tak, najgorzej jest pierwszą znaleźć, jak znajdziecie pierwszą, to już jest ok, leci jakoś tam sobie. E, jak spotka, a później, a później e, jak już musicie ostatnią znaleźć, to się nagle tak za, za, zacinacie i nie możecie odnaleźć niczego i jest taki trochę kryzys właśnie w poszukiwaniach. Mm, bardzo, bardzo często mam tak. To jest, to jest pewnie tylko takie wrażenie, bo się wydaje, że o, jeszcze jedna, już będzie koniec, a ostatecznie, o kurde, co to jest? Ostatecznie i tak szukacie pewnie tyle samo, tylko tak się wydaje. Coś mi się tu nie podoba. Co? To chyba chodziło im o tego potwora. Granne Gozzo, no, no, no. Patrzcie, przypadkiem trafiłem na tą bestię. No dobra, no to co, no zrobimy sobie zapis i pokonam go. O Boże, ile to ma życia! Nie wierzę. To mi amunicji przecież na niego nie starczy. Naprawdę. Nie chcę nawet myśleć, jakie będzie mi coś yy, zadawać obrażenia. Okej, przepraszam was za to cięcie, ale komputer mi się skraszował, chyba za długo już dzisiaj nagrywam, ale mam naprawdę wielką ochotę na Risena i chciałem sobie w niego jeszcze trochę pograć. Zabijmy w takim razie to Granne Gozzo. Ostatnio mi się na nim tutaj skraszowało, mam nadzieję, że znowu czegoś takiego nie będzie, że na przykład nie jest jakiś, wiecie, błąd yy, w grze. Chociaż widzę, że F P S mi jakoś bardzo dziwnie tutaj uciekają i to mnie trochę niepokoi. Mimo że ustawienie już obniżyłem to ostro. To jest dziwne dosyć. Dobra. Oj, oj, oj.
Tylko mocno bije. Nie, bez tego muszkietu to ja nie wiem, jakbym sobie tutaj poradził. Jak można spudłować z, nie wiem, dziesięć centymetrów z pistoletu, no. Boże, on tym jęzorem też ma spory zasięg, jak bije. Dobra, jeszcze coś sobie zjemy. Świetnie. Nie, no to ta walka nie będzie jakaś yy, bardzo, bardzo wymagająca. Yy, tylko trzeba być po prostu skoncentrowanym i bardzo uważnym, żeby nas nie trafił. No bo myślę, że jak nas raz trafi, to już tak nie będzie mógł zaspamować tymi swoimi atakami. O, to są jakieś skarby w ogóle. Podejdziesz? Dobra, pięknie. Jeszcze, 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 dobra, świetnie. Jesteś mój. Nie, jeszcze nie. Jeszcze myślę, że nie wiem, jest około czterech strzałów może być. No i teraz powinna to już być ostatnia salwa, ewentualnie go jeszcze dobiję pistoletem. Nie wiem, czy będzie taka potrzeba. Tak, będzie taka potrzeba. Oj! Dobra. Pożeracz gnomów, zadanie zostało wykonane, chwała plus dwieście i pięćset za chyba wykonanie zadania albo zabicie go, nieważne. Otrzymam również osiągnięcie, jak widzicie. Dwa razy surowa ryba, no lód z niego nie jest jakiś bardzo imponujący. Co my tutaj mamy w ogóle? Jakieś... Widać, że jakiś, nie wiem, ro rozbił jakiś obóz czy coś tego typu. Yy, I kogoś tutaj chyba pożarł, bo czaszkę mamy, Lilia Duchów. Yy, cały czas jeszcze tutaj rozglądamy się właśnie w poszukiwaniu tego rodzaju na przykład skrzynek. Yy, mechanizm jest banalny, więc raczej też nagroda nie będzie bardzo jakoś imponująca tutaj. A proszę, pierścień z ostrzem, złodziejstwo plus dwadzieścia. Czyli tak jak mój pierścień, to jest identyczny pierścień, będzie na sprzedaż dwieście sztuk złota. Bomby. Nie są wymagane żadne biegłości, czas detonacji to cztery sekundy. Ciekawe. Weźmy wszystko oczywiście. Zróbmy sobie teraz save'a, żeby w razie czego do tego, no oczywiście tutaj nie wracać. I zanim się cofniemy jeszcze, to ja chcę zobaczyć, co tu jest na samym końcu. Tu nic nie ma. Pamiętajcie, że cały czas musimy szukać jakiejś e, części, jakiejś, jakiegoś wraku statku. Mm, I tak patrzę, czy kurczę, gdzieś go tutaj bym nie był w stanie na przykład dostrzec, no ale nic tu absolutnie nie widzę. Owoc maki, super, będzie trochę jedzenia zawsze. E, zerknijmy sobie na chwilę może do dziennika naszego. E, zagubiony gnom, przyjaciel gnoma, a to tam nie będę tego robić na razie. Ten też nie rozumie, co ja mówię. Ym, zastawiony pils... Ym, nie, to nie. To, to już w ogóle bym mógł sobie odznaczyć, tylko nie wiem, w jaki sposób <laughs> można to zrobić. Yy, jedna winorośl, sześć razy koszula i drewniane szczątki. Nie wiem właśnie, gdzie te drewniane szczątki zdobyć koszulę. Myślę, że powinienem otrzymać teraz za wykonanie zadania dla gnomów. A propos gnomów, myślę, że możemy się teraz już spokojnie tutaj przenieść. I kurczę, nie pamiętam, u kogo brałem to zadania.
Biedny, biedny, biedny Zeki! Stała się coś bardzo, bardzo złego!
Nie bój się, nie skrzywdzę cię.
Człowiek nie może pomóc Zekiemu. Złodzieje zabrali najcenniejszą rzecz Zekiego. Jego życie nie ma już sensu.
Daj spokój, możesz chyba żyć bez swoich gratów. Jak powiedział pewien mędrzec, wyobraźcie sobie, że nie ma własności.
Człowiek nie rozumie gnomów. Gnom bez rzeczy jest jak człowiek bez głowy. Jeśli Zeki straci najcenniejszą rzecz, może równie dobrze umrzeć.
Dobra, dobra, wierzę ci. Co te potworomrówki właściwie ukradły?
Wszystko! Wszystkie rzeczy Zekiego! Gdyby tylko Zeki miał chociaż aurikulki.
Czy to twoja najcenniejsza rzecz?
Tak! Piękny złoty kapelusz ze świecącymi gwiazdami.
Jak korona?
Tak! Korona! Ludzkie słowo korona!
Kto cię okradł?
Potworomrówki okradły Zekiego. Potworomrówki to złodziejskie, parszywe mrówki. Potworomrówki żyją w jaskini nieopodal plaży.
Mogę jakoś pomóc?
Ludzie pomóc Zekiemu? Zabrać aurikulki z jaskinia mrówek? O, ale jaskinia mrówek bardzo niebezpieczna. Czy człowiek jest pewien?
Odzyskam twoją aurikulki.
Zeki bardzo wdzięczny. Daje ludzką koszulę z powrotem.
E, jasne, właśnie tego potrzebuję.
Świetnie. O, nawet już mam tą koronę. Tę koronę. <laughs>
Oto twoja korona.
Szybki jestem.
Człowiek przynieść aurikulki? Zeki być zdumiony! Człowiek uczynić Zeki całością. W podzięce człowiek wziąć wszystko, co Zeki posiadać.
Dzięki, na pewno się przyda.
Trzy koszule.
Zeki cieszyć się, że pomóc.
Jak zdobyłeś swoje aurikulki?
Zeki jechać w wielką podróż w pół okoła świata. Jechać w dużo miejsca, widzieć dużo rzecza. Zeki znaleźć aurikulki w zepsuty dom człowieka zwierza. Dom stać na wielka wyspa bez woda.
Zepsuty dom zwierzę na wyspie bez wody? Nie mówisz chyba o Pałacu Królewskim. Ukradłeś koronę króla?
Mm, Zeki nie znać tego króla.
O nie!
<laughs> Dobra, brakuje mi się trzech koszul. Rozumiem, że za kolejne zadanie również otrzymam trzy koszule. To może być... O, no to już czytaliśmy. To może być logiczne. Zróbmy sobie save'a, zobaczmy, co będzie w środku. Czy to jeszcze jest jakiś gnom? Bo wiem, że w jakimś domku było kilku. Tu nikogo niestety nie ma. E, chciałem jeszcze tylko oddać to zadanie za pokonanie tej bestii.
No i znowu burza. Ale ta pogoda tu jest nieprzewidywalna, naprawdę. Yy, dobra, pójdziemy sobie teraz tutaj, w to miejsce. Yy, najpierw do tego domku sobie zajrzymy, potem do tamtego. Patrz, czy tutaj też yy, tych winorośli nie znajdziemy gdzieś.
Ulwi mulo smutny. Ul...
Dobra, go już nie zadowolimy. Yy, to był chyba ten, co mu jakiś kolega zniknął. I być może za to za właśnie zadanie yy, otrzymam kolejną jakby porcję koszulek, znaczy kolejne trzy koszulki otrzymam, yy, które będę mógł już skompletować sobie. Coś się z nim gadałem w ogóle?
Macie tu coś takiego?
A, homi taki dingi, taki halpo homi. Hopi, gipi, dakobala. Nuri halpo homi.
Czyli masz koszulę, ale chcesz za nią Dakobala?
Hakto.
Hm.
Hakto.
Dakobala. <laughs> No dobra. O, samorodek. Może coś jeszcze będzie miał tutaj w tym domku swoim wartościowego, co? Nie, tego nie otworzę. Boże, dziewięćdziesiąt aż wymaga, naprawdę? No dobra. E, chodźmy do jeszcze jednego tutaj domku. Hmm, do tego, tym razem. Tam dalej już chyba nic nie będzie.
Chodź tu!
Coś mogę z którymś z nich porozmawiać? Z tym będę mógł. Z Kanem.
Zająłem się twoim grane kozo.
Proszę o trzy koszule.
Mimulos milahomi, jak mógłbym ci się odwdzięczyć za ten bohaterski czyn?
Na początek daj spokój z gramatyką.
Oczywiście, niech szlag trafi fleksję. Jakoś się powstrzymam. Potraktuj to jako podziękę. Niech ci się to przysłuży.
Co zatem gnomy robią całymi dniami? Wokół nie ma kogo okradać.
Przygotowujemy się do wielkiego święta przesilenia. Możesz dołączyć do nas jako mój gość.
Dziękuję, ale wtedy będę już daleko stąd.
O, szkoda, Mulopiti.
Chciałbym lepiej poznać wasze obyczaje.
To rzadkość, żeby człowiek się nami interesował. Mam w jaskini zapiski, możesz je przeczytać.
Nuri chce, żebym mu dał Dakobala. Co to jest?
Dako znaczy bardzo ciemny, ciemniejszy niż noc. A bala to okrągły, na przykład jak talerz albo piłka.
Więc chce czegoś, co jest okrągłe i ciemne jak smoła?
Mmm, tak myślę.
Okej, to może mi się przydać. Dzięki.
No dobra, to już wiem, czego mniej więcej chociaż chcę.
W takim razie czas na mnie. Trzymaj się, Khan. Dzięki za lekcję języka.
Sam się trzymaj. Zbierz wielkie łupanie podczas swych przygód.
A, chyba łupy.
Może, nie wiem, bądź bezpieczny, nieznajomy.
<laughs> Tym razem my go poprawiliśmy. E, dobra, zobaczymy, czy mam coś do zaoferowania mu. E, co by go zainteresowało. Już wiem, co jest to ta kobala chociaż.
Hakto.
Nie, nie mam nic takiego nadal. Ha, dobra, słuchajcie, e, trochę straciłem poczucie czasu przez to, że mi komputer się skraszował. Ale myślę, że będziemy kończyć. E, Ten, ten klip, który teraz nagrałem, ma już około dziesięć minut, ponad dziesięć minut, dziesięć minut trzydzieści sekund, bez żadnego tam cięcia, bez żadnej obróbki. E, także myślę, że sobie spokojnie teraz zakończymy odcinek. Najwyżej będzie troszeczkę krótszy niż inne, a może będzie normalnej długości, a może nawet i dłuższy, nie mam pojęcia. Także kończymy teraz materiał, mam nadzieję, że wam się spodobało. E, przygotuję się trochę przed następnym odcinkiem, to znaczy nie będę już was tutaj zanudzać łażeniem między wszystkimi gnomami, tylko sobie już obejdę raz jeszcze wszystkie. E, poszukam może tego zaginionego gnoma, w nadziei, że otrzymam za znalezienie go kolejne trzy koszule. I to będzie na tyle. Też będziemy musieli zająć się namierzeniem jakiegoś rozbitego statku, no ale to wszystko w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już uda nam się zbudować tratwę i z Jafarem, tak on się nazywał? Jafar? Chyba Jafar. I z Jafarem uda nam się już stąd odpłynąć.
Ato, ato, granne gozo anela.
Także dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam na następny odcinek. Trzymajcie się, cześć!